No na koniec tego cyklu o hydroizolacjach i o tym, co może pójść nie tak, zdjęcie. Zdjęcie z konkursem na zasadzie, czy jest na tym zdjęciu cokolwiek dobrego. Muszę Wam powiedzieć od razu, że jest tylko jedna dobra rzecz. Te taśmy, które widzicie, które powinny być zamontowane jako uszczelnienie w przerwie technologicznej, są zamocowane w osi ściany. Ale ani taśma z lewej, ani taśma z prawej nie zostały prawidłowo zamontowane, bo taśma z lewej strony, widzicie na jej dolnej części taką strukturę, takie matowe coś. To jest poziom, który powinien być schowany w betonie, w płycie dennej, czyli ta taśma z lewej strony została za wysoko zamocowana, bądź też podniesiona za wysoko w trakcie betonowania. Taśma z prawej strony z kolei została utopiona. Ona powinna co najmniej dwa razy tyle, ile jej wystaje, wystawać z betonu. Dodatkowo na tej taśmie z prawej strony widzicie folię. To jest folia transportowa, to jest folia, która powinna być przed zabetonowaniem usunięta, nie została usunięta. Przede wszystkim te taśmy nie zostały też ze sobą połączone. Taśma z lewej z taśmą z prawej nie została w żaden sposób zgrzana, więc tak naprawdę szczelności tego miejsca, tego styku płyty dennej ze ścianami nie będzie. Co teraz zrobić? Można to oczywiście naprawić. Pierwszym krokiem jest wycięcie, usunięcie tych taśm. Kolejnym krokiem jest rozłożenie węża iniekcyjnego, zabetonowanie ścian i wykonanie iniekcji. Tylko z kwot rzędu 30-40 zł za montaż metra bieżącego takiej taśmy wchodzimy w kwoty rzędu 200-300 zł za wykonanie metra bieżącego iniekcji. Dlatego tak ważne jest prawidłowe wykonanie hydroizolacji od zaprojektowania aż po wykonanie, aż po zabetonowanie. Tu każdy najmniejszy błąd niestety będzie bardzo kosztowny.